Mam 37 lat i podjęłam decyzję. Chcę zajść w ciążę przez in vitro. Może to już jest za późno, ale chcę spróbować. Szukam ojca.
Ja nie mam plemników.
Szukam faceta, który weźmie na siebie ojcostwo. Niezamężnej kobiety nikt nie zakwalifikuje na in vitro, chyba że przyprowadzi faceta, który podpisze papiery.
Mam z tym problem.
To tylko na papierze. Przecież cię nie będę ścigała za alimenty.
Mam z tym problem jako katolik.
Przerobiłeś cipę na kutasa i masz problem? Przecież Kościół nałożył na ciebie klątwę.
To, że Kościół pokazał mi środkowy palec, wcale nie znaczy, że Bóg też. Reprodukcja in vitro przyczynia się do uśmiercania embrionów.
Wiesz co, to ty ze mną nie gadaj, bo ja oddałam do banku kilkaset jaj.
Chyba żartujesz.
No.
To jest straszne, Beata. To jest straszne.
Weź spierdalaj.
Kurwa.